Dzień dobry. To mój pierwszy vanlife. Spanie na dziko. Witajcie z Rewy. Rewy nad morzem. Przyjechaliśmy tu o 2:00 w nocy. Zaraz wam pokażę miejscóweczkę, w której spaliśmy. Na parkingu po prostu. Tak to wygląda. Miejscóweczka pod drzewem. Nawet jest ławeczka. Jeszcze nie korzystaliśmy, <laughs> może być mokra po nocy. A tutaj mieliśmy sąsiadów. Też jakichś vanliferów. Powiem, że się wyspaliśmy do 9:30. Trzeba się teraz szybko ogarnąć i iść nad morze. A nad morze mamy 80 metrów.
To jest niesamowite. <laughs> Jest chyba z 20 stopni, ludzie się kąpią. Piasek gorący. Nie ma wiatru.
Ten
No nie, bo on był, nie, on był za kamieniem właśnie.
Wypuść go.
Ale ja go nie trzymam, tylko on był za kamieniem specjalnie, wiesz, się schował.
Fajny.
Śliczny był.
Daj spokój zwierzakowi.
Ja mu nic nie robię, ale tak ktoś go zdepcze, no.
Najfajniejsze, co jest w Rewie, to jest taki cypel, zobaczcie. On wychodzi w morze i przy niskim stanie wody można po nim iść wodą dalej. Nie wiem, jak to wytłumaczyć, ale on wchodzi pod wodę, jakby ten cypel, ale pod wodą jest tak płytki, że po prostu można po nim iść po dnie jakby. Nawet jest, zdaje się, organizowane jakieś takie wydarzenie, marsz śledzia czy coś takiego. I gdzie ludzie idą po tym. Bardzo fajna miejscóweczka w Rewie. Ale fajnie, ale dużo ludzi, powiem wam. Myślałem, że poza sezonem będą pustki.
Oczywiście ja po plaży chodzę z czymś takim. I zaraz na wejściu znalazłem taką oto piękną złotóweczkę, ale potem już nic. Także początek dobry, ale potem same kapsle i śmieci, niestety.
Woda naprawdę bardzo ciepła, bardzo, bardzo ciepła. W ogóle jest super. <laughs> Co tu dużo mówić. No tak wygląda koniec. Koniec tego cypelka. Udało mi się złapać moment, że nikogo tu nie ma, bo generalnie tu przychodzą masę ludzi tu przychodzi robić sobie zdjęcia, nagrywać filmy. Można powiedzieć, że jestem na środku morza.
Ale piękne.
Jak jakieś Malibu. Takie wybrzeże. To tylko palmy powinny być zamiast tych drzewek. Nigdzie się nie spieszymy. Prędkość maksymalna 25 na godzinę. Podziwiamy widoki. Jedziemy za Jaguarem w ogóle. Kierunek Karwia. Zostało nam 12 km. Ale nie spieszymy się. Za godzinkę będziemy na miejscu.
Najważniejsze.
Maszty są najważniejsze.
Tak, to jest w ogóle taki zabytek, że nie ma drugiego takiego.
To nie jest zabytek, to jest bardzo fajny maszcik.
Ale nie, nie, nie.
Wygląda na nowy.
No, tak. To jest cała historia w ogóle to się właśnie zawiera w tym takim maszcie.
Znaczy to jest komin w ogóle. To jest komin. <laughs> Zaraz upadnę i rozwalę sobie głupi.
No, zaraz się rozwalisz i tyle będzie. No to gdzieś ludzie zaopatrują się w jedzenie.
No właśnie. Gdzie tu ludzie jedzą? Ciekawe. Tu wygląda miasteczko jak wymarłe. Jak po ataku zombie. Albo w sezonie jakby padało przez 3 dni. To też tak pozamykane wszystko. Nawet sklepy pozamykane. Nie ma restauracji. Nie wiem, co my zjemy. Zaraz dobrze wzięliśmy kaszankę i kupiliśmy po drodze patelnię. Bo tak to <laughs> byłby problem.
O, możesz mi kupić.
Jest coś czynne, ale tu się nic nie je. Ale moja żona już coś wymyśliła.
No,
Tu jest bar Muszelka. Bar Muszelka jest w każdej miejscowości nadmorskiej, a tu zaparkowana w ogródku przyczepka. Jest mały sukces, pierwszy czynny lokal, czyli gofry, lody, szejki. Znaleźliśmy cywilizację. Trzeba było trochę się nachodzić, ale jest to, co potrzebne nad morzem, czyli różne fajne, kolorowe rzeczy z Chin. Jednak nie jest tak źle. Znaleźliśmy już drugi lokal z jedzeniem i są kolejne, także po prostu w tamtym rejonie, w naszą stronę naszego kempingu było pozamykane, a tu już jest nieźle. No i wszystko jasne, jest otwarte, ale tylko do jutra, więc jeszcze się zdążymy.
no może. I oni tu mają tylko folię, nie?
W zasadzie to jest jeden kontener, tylko tak. Tak wygląda Karwia po sezonie. Zaraz sprawdzę, jaka jest woda. Na pewno mokra. O panie! Uhuhu, o, oj, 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 cieplutka. Dla mnie ciepła woda zaczyna się od 25 stopni mniej więcej, także ona jest ciepła, ale nie dla mnie. Bardzo przyjemna, czyściutka, malutkie fale. No i w ogóle jest super. Zobaczcie, jakie słoneczko. To jest chyba w ogóle ostatni weekend lata, nie wiem, dzisiaj albo wczoraj była zmiana na kalendarzową jesień. Muszę sprawdzić. No i mamy niedzielę, więc pokażę Wam, piękna pogoda oczywiście nad morzem. Pokażę Wam pole namiotowe, na którym jesteśmy, kemping.
Tutaj recepcja. Teren oświetlony, skrzynki z prądem. Radiobus. Tamta niebieska skrzynka przy wejściu to jest do opróżniania toalet i napełniania wodą. Pokażę Wam sanitariaty, bo to jest coś, co najbardziej wszystkich interesuje, jeśli chodzi o kampingi. Jestem pod wielkim wrażeniem. Ten budynek to są prysznice i toalety. Tutaj możemy sobie umyć naczynia. A w środku tu są toalety. 5 kabin. Czyściutko, kulturalnie, sprzątane 2 razy dziennie. Natomiast tu są prysznice, też jest sporo ich. Tam za tym lasem już jest morze. Dosłownie w linii prostej może ze 100 metrów. Trzeba troszkę naokoło iść, ale 5 minut i jesteśmy nad morzem. Także bardzo polecam, bardzo fajny, bardzo fajny kemping. Zacisze się nazywa w Karwi. Karwieńskie Błota Drugie. Zobacz, jaki fajny, chwaszczyno.
No rewelacyjny.
Wiesz, że on ma kurde ze 100 metrów wysokości?
No tak. To jest po prostu lepiej się na to patrzy niż na jakiś stary zamek.
No tak?
No tak, oczywiście.
Ale fajny.
No rewelacja.
Nadmorskie serpentyny. Wadą tych podróży radiobusem jest to, że się szybko kończą. Właśnie wyjeżdżamy z Trójmiasta. Fajne spotkanie z Łukaszem SP2LSD, pozdrawiam. No a teraz do Celestynowa. Ciekawe, czy zdążymy. O! Ciekawe, czy zdążymy do Celestynowa. Nawigacja mi pokazuje, że na 17:43 będziemy. Także relacja z wyjazdu radiobusem na tym zostanie zakończona. A jeśli uda nam się jeszcze kogoś zastać w Celestynowie, to z Celestynowa zrobię oddzielną chyba relację. Niestety nie udało nam się dotrzeć do Celestynowa, bo tysiące innych osób wpadły na pomysł, żeby jechać na ten weekend nad morze i postanowili wracać o tej samej porze co my.
Za Ostródą czy przed Ostródą był mega korek. Potem koło Nowego Dworu Mazowieckiego, no gdzieś tam przed Warszawą, roboty drogowe w związku z rozbudową siódemki. Straszne korki. Do Warszawy wjechaliśmy dopiero około 18:30. Wcześniej dzwoniłem do Saksona i powiedział, że nie ma sensu jechać do Celestynowa, bo jak on wyjeżdżał, to się wszyscy już rozjeżdżali. Także niestety wracamy do domu. Sakson powiedział, że nagrał relację filmową, więc jak tylko ją opublikuje on, to ja pod tym filmem wrzucę Wam link do tej relacji, żebyście mogli sobie obejrzeć. No i ja też sobie mogę obejrzeć. Także tyle. Pozdrawiam. Niestety po raz drugi nie udało mi się do Celestynowa dotrzeć, bo w zeszłym roku też nie. Pa!